Aby uruchomić makro, idziemy do makra i pokazuje nam się lista z makrami. Ponieważ mamy tylko jedno, jedno makro w tym oto pliku Excela, dlatego nam się pokazuje tylko, tylko jedno makro. Zaznaczamy je i klikamy uruchom. I proszę bardzo, Excel stworzył nam diagram, taki jak żeśmy stworzyli wcześniej. Bardzo proste makro. Gdybyśmy mieli, czy też gdybyśmy wybrali taki klawisz skrótu, na przykład kontrol Q, to wtedy wystarczyłoby kliknąć kontrol Q, aby stworzyć to makro. Normalnie trzeba iść właśnie tutaj do makra i wybrać z listy i kliknąć uruchom. Jak widzimy, tutaj są też inne przyciski. Jest też przycisk edycja. Jeśli je klikniemy, to widzimy, że otwiera nam się nowe okienko. Jeżeli ktoś zna kod V B A, może edytować makro. Niestety trzeba znać ten, ten język V B A, aby móc edytować makra. To okienko możemy zamknąć za pomocą Alt Q. Kiedy już stworzyliśmy makro, które nam się podoba, warto by zapisać cały plik Excela, aby również makro nam się zapisało. Pójdziemy do zakładki, czy też przycisku Microsoft oraz zapisz jako. Może to zapiszemy na, no może w tym miejscu. I jak widzimy, najpierw musimy nazwać ten plik. Niech to będzie makro. I tutaj na dole musimy wybrać e, odpowiednią formę. Klikamy tutaj, czy też możemy kliknąć, kliknąć na tą strzałkę tutaj z boku i wyświetla nam się lista. I z tej oto listy musimy wybrać y, tą drugą, skoroszyt programu Excel z obsługą makr kropka X L S M. Jest to format, który zapisuje makra. Domyśl, domyślnie Excel zapisuje w formacie jak tutaj kropka X L S X. Ten format nie obsługuje makr. Gdybyśmy zapisali nasz plik w tym oto, w tej oto domyślnej formie, w tej pierwszej tutaj, tutaj u góry, to nasze makro zostałoby usunięte czy też zapomniane. E, tak więc musimy wybrać tą oto wersję makra kropka X L S M, aby, abyśmy mogli właśnie e, zapis, zapisać nasze makro. Tak więc teraz klikamy zapisz i Excel zapisał nam nasze makro. Teraz wyłączmy Excela i otworzymy plik, który właśnie zapisaliśmy, czyli makro kropka X L S M.
Ja go tu mam z boku zapisanego. Otworzył mi się. I jest jedna różnica. Jeśli widzimy tutaj u góry, jest pewne ostrzeżenie o zabezpieczeniach. O co chodzi? Excel domyślnie wyłącza wszystkie makra. Jest to domyślna funkcja, która ma chronić przed wirusami, czy też trojanami. Ponieważ jeżeli ściągniemy jakiś plik właśnie w takiej formie kropka X L S M, który obsługuje makra, jeżeli nie znamy tego pliku, to jest możliwe, że ten plik będzie zawierał makro, które tak naprawdę będzie wirusem. Tak więc jest to taka pe- pewna forma zabezpieczenia, ale ponieważ to jest nasz plik i to my go tworzyliśmy, to wiemy, że to nie jest żaden wirus. Tak więc możemy w tym przypadku spokojnie e, uruchomić makra. Aby to uczynić, klikamy na opcję w tym oto miejscu oraz tutaj musimy zaznaczyć włącz tę zawartość i następnie musimy kliknąć OK. I teraz makra są uruchomione. Możemy to przetestować. Najpierw może usuniemy ten diagram i pójdziemy do zakładki Developer, makra i zaznaczamy nasze makro i klikamy uruchom. I makro zostało uruchomione. Przyciągniemy je tutaj. To są wszystkie podstawy, jeżeli chodzi o makra. Za pomocą tej oto funkcji rejestruj makro możemy tworzyć podstawowe makra. Jak już mówiliśmy na początku, aby stworzyć zaawansowane makra, trzeba znać właśnie język V B A. A jeżeli komuś wystarczy, wystarczą takie proste makra, to może korzystać z, tych, z tej oto wbudowanej funkcji Excela. To było tyle w tym szkoleniu. Zapraszam Ciebie do następnego szkolenia.